Siema, z tej strony Barxxx, to jest bitwa z zwykłym wutekiem, bo jak się okazuje jest do osiemnastego października, do tego jeszcze załogę trzeba było przekwalifikować, to nie jest pojazd specjalny, co ciekawe. No i bitwa, zobaczymy. Mam nadzieję, że często się nie będzie palił. No i zobaczymy, jak ta dycha się sprawdzi. Pewnie mocno zlamię tą dychą, jak to, jak to pierwsza bitwa. Mam nim skrzytek wypadło dwadzieścia bitew. No szału nie ma. Szczerze, mogliby więcej tych bitew dać. Jak to, jak go ograniczają czasowo. Ja myślałem, że jest to ograniczone, nie wiem. Przynajmniej liczyłem, że październik cały będzie można nim jeździć lub do końca roku. No ja po prostu chyba nie chcę, żeby gracze mieli go na, na stałe. No i zobaczymy. Czy ludzie się bawią w zwiększenie jego H P? Nie. Szczerze nie mam bladego pojęcia, jak nim pojechać. Jeszcze taka durna mapa wypadła. Hmm. Nie lubię tego tekami, a on nie ma w ogóle kama. Więc stanie nim nie ma zupełnie sensu. Jakby dla waszej informacji. Nie jest powolny. Kurde no. Się nie ustawię nim, bo to i tak się będą widzieć. Niestety. Jeszcze ładuję. To trochę dość długo. Już jestem ogłuszony. Dobra. Poczekamy, jak inni zagrają. Bardziej chcę kogoś zaskoczyć, bo jak wyjadę, no to na pewno będę rozstrzelany na miejscu. Jak widzicie, pół na pół sobie załadowałem. Tak pewnie nie w jedną salwę oddam. No, tak. Także, aha. Tak przeciwnika kogoś zniszczył. Który tam stał, prawda? Tam stał, czy gdzieś indziej. No, poczekamy. Mam nadzieję, że Wutek ktoś będzie chciał wyjechać, zaryzykować.
Chieftain jest tam. A M X podjechał, co ciekawe. Nie mają bladego pojęcia, że tu jestem. Dobrze. No i to jest ładne. Dziękuję, do widzenia. Dwa i pół zrobione w parę sekund. <laughs> Otóż o to chodziło. Poczekać, aż przeciwnik zrobi coś głupiego i wsadzić magazynek, pełny magazynek. No, po sytuacji. Nie, nie, po prostu tak się nie gra nim. Gorzej, że cały czas dostaję spota. Teraz to przeciwnicy wiedzą. <laughs> A, A M X się boi teraz. Ale ja mu nie wyjadę tak. A, tylko sześćset kapsami zjedli. Tak niedużo, powiem szczerze. Myślałem, że tak będę miał znacznie mniej, ale... Chieftain musi coś tu roz-, rozegrać. Ten się, ten tak, kurde, gra dziwnie tym A M X-em. Powiem szczerze. Debilnie gra. Czego mi ta armata do góry poszła? Why? Ro. I wutek jeszcze z tyłu jest, którego nie widzę, to jest najlepsze. Magiczne, cholerne krzaki. No, trzy tysiące trzysta jest ok wynikiem. Siary nie ma, że tak to ujmę, ale nie. Zobaczymy, jak innym W T kom pójdzie. No nie, tego Ebra nie umiem z-, nic z nim nie umiem zrobić, to jest najgorsze. Że Eber będzie za mnie zaraz napierdzielał zapewne. A nasi nic z tym nie chcą zrobić. Bez sensu totalnie. Dobra, tamten padł. Nie wiem, popisuję się skillem. Z... No fajnie, Chieftain padł. Cały czas dostaję spota od Ebra.
No i wiedziałem, że to się tak skończy dla mnie. No i przegrana, przeciwnicy nasi się dali załatwić. A. Szkoda. Dobra, jeden magazynek wszedł. Nieźle. Trzeba mieć trochę farta. Zobaczymy, jak jemu pójdzie. Jak coś, to czemu nie poglądać, jak inni grają. No tu będzie chciał wyjechać. No z wymiana z wutekiem to będzie troszeczkę kosztowny deal. Ładnie? Co on tym wutekiem odpierdziela? Bez sensu. Eee, hmm. Cóż, zobaczymy. A w sumie zobaczmy, bo aż mnie wyniki końcowe interesują, czy zagrałem nim tak najgorzej, czy najlepiej w tej bitwie. Nie, nie, no szału nie zrobiłem na pewno, niestety. No cóż, też zależy od teamu. Jakby, jakby tego Ebra nie było, no to może jeszcze bym coś działał z tej bitwie, a chociaż nie oszukujmy się, Arta by mnie zniszczyła. Teraz tak patrzę. Hmm. Dawajcie, no. Tak bitwa wyrównana. Chociaż tego obiekta to ładnie weszło. No, raczej tego nie wygramy. Strata za duża H P. Ten nie wiem co, ten nie ogarnie chyba za bardzo. To jest po nim. Może jeszcze jedna arta rypnie w S T R V. Ale popatrzcie, wszystkie wuteki w sumie w bitwie wpadły, jakby na to nie patrzeć. No i zobaczmy wyniki. Okej, pewnie niektórzy gracze będą potrafili tym zrobić lepsze wyniki, ale też dużo zależy od sytuacji w bitwie, gdzie się znalazłem. Ja to miejsce mi się wydawało, że osoba wcześniej nie przepchnie tą stronę i będę miał gdzie uciec, ale cóż, wykorzystał kiepsko ten pojazd. Chyba. Zobaczymy od wyników. No nie. Ten o jeden strzał więcej zrobił. Ten ponad siedem kafli nastukał tym wutekiem. Ale bez kitu, że ja go nie widziałem, to naprawdę, powiem szczerze, byłem lekko zdziwiony.
Się kafnie nim nastukać. No ale też trzeba mieć team, bo inaczej niewiele się zrobi w tym temacie. Natomiast widać, że to są topowe maszyny, nawet na w dzisiejszych czasach. Napiszcie, co o nim sądzicie. Ja myślę, że fajnie. Tylko szkoda, że na długo się nie pojawi. To, to najbardziej mi boli. Dobra, to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.